Trudny początek i, i po, dwoim, po moim drugim wyścigu, a o, z okazji świąt życzę wszystkim kibicom, jestem jajeczko od kibica, więc bardzo, bardzo dziękuję. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego, świetnie spędzonego czasu i przede wszystkim odpoczynku. E, wracając do meczu, po drugim wyścigu miałem trochę rozdarte serce i nie wiedziałem, czy zmienić motocykl, czy dać jeszcze jedną szansę, bo wiedziałem, że on, on ma to coś, bo dużo na nim jeździłem na treningu. I poszła dużo odważniejsza decyzja, która zadziałała i później już jakby to wszystko działało bezbłędnie. Też trafiłem na lepsze pola startowe niż z samego początku, więc z tego, z tego jestem zadowolony, z tej decyzji odważnej, ale, ale dającej skutek.
Czy zaskoczył? Ja, ty, ja mówiłem to w wywiadzie, że po prostu do każdego meczu trzeba podejść y, mm, maksymalnie skoncentrowanym. Czy to będzie, wszystkie tak naprawdę drużyny z Ekstraligi są y, bardzo mocne i, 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 i to pokazała Częstochowa, że y, to, że przegrała mecz u siebie, y, wcale to nic nie znaczy. Są zespołem, y, który, który w każdej chwili może, może, może odpalić. Są to zawodnicy, którzy tam jeżdżą bardzo doświadczeni i to jest kwestia jakby ustawień, dopasowania do toru. Znaleźli jakby, można powiedzieć, tutaj ustawienia, dysponowali bardzo dobrymi startami i szybkością na trasie. Nas może wybiło trochę to, że ta pogodą, pogodę mieliśmy, jaką, jaką mieliśmy, czyli opady deszczu. Tak naprawdę walczyliśmy z torem, aby, aby te zawody się odbyły, a tak naprawdę parę godzin mieliśmy na to, żeby, żeby doprowadzić ten tor już tak stricte pod siebie. Może to też zadecydowało. Musimy na pewno e, przeanalizować ten mecz e, i, i, i wspólnie tutaj z chłopakami jeszcze popracować na pewno na treningach nad, nad przygotowaniem toru, e, dopasowaniem motocykli, bo mimo wszystko uważam, że nie byliśmy tak szybcy na starcie.
Starałem się nie stresować i zrobić swoją robotę. Tor, no od obchodu toru trochę się zmienił i, i gdzieś tam brakowało może jakiejś korekty w motocyklu, ale co mogę powiedzieć, no starałem się zrobić wszystko, co w mojej mocy i mam nadzieję, że kolejne szanse będą lepiej wykorzystane.
No na pewno nie był to łatwy mecz dla całej drużyny, udało się wygrać, to jest najważniejsze. Z mojej strony faktycznie ten początek dobry, później bardzo średnio. No na pewno jeszcze ten tor lubelski mnie zaskakuje, ale co, jeszcze muszę na pewno dużo okrążeń tu pokręcić i tych treningów, co wyciągamy wnioski, żeby ten następny mecz był lepszy.